Ołtarz Trójcy Świętej. Jeden z dwudziestu bocznych ołtarzy w tym kościele Świętego Jakuba w Hamburgu. Widzieli go wszyscy władcy Polski, którzy tutaj byli. Widział Jan trzeci Sobieski z bratem, będąc w kwietniu tysiąc sześćset czterdziestego szóstego roku. Ołtarz Trójcy Świętej powstały w tysiąc pięćset osiemnastym roku. Jest jednym z dwudziestu ołtarzy bocznych. Na wewnętrznych stronach skrzydeł wyrzeźbione są radości Maryi, zwiastowanie, nawiedzenie, narodziny Chrystusa, pokłon Trzech Króli, spotkanie zmartwychwstałego, Chrystus ze swoją matką oraz wniebowzięcie Maryi. Święta Trójco, jedyny Boże, wstawiaj się za nami. W tym kościele były wielkie uroczystości ku czci cesarza pięćdziesiątego, wnuka króla Jana trzeciego Sobieskiego, Karola siódmego, którego koronował jego brat we Frankfurcie nad Menem, Klemens August. Jezu, ufam Tobie. Prosimy Cię, Matko Boża, patronko Hamburga, o świętych kapłanów i o ochronę kaplicy celi w klasztorze na Wronieckiej i o moc dla naszego księdza Michała Woźnickiego, dla wszystkich salezjanów, dla wszystkich kapłanów, którzy bronią mszy świętej trydenckiej. Maryjo, Gwiazdo Morza, Królowo Świata, wstawiaj się za nami.